Witam serdecznie. Na koniu siedzę.
Przejęliśmy cel Alfa.
Dzień dobry, moi drodzy, w kolejnym filmie z Battlefielda jeden. Dzisiaj, moi drodzy, e, zanim tam na tym koniu dojdę, w sensie dojadę, no, nie dojadę, bo spadłem, pogramy sobie wsparciem e, oraz szoszotem lekkim.
Przejęliśmy cel Bravo.
E, wsparciem grałem bardzo mało w jedynce, chociaż na konsoli więcej. Ale szoszot jest wybitną bronią. Moi drodzy, nie wiem, jaki tytuł będzie miał ten film. Pewnie coś w stylu Battlefield jeden ma niesamowity klimat, albo Battlefield jeden to najlepszy Battlefield w historii Battlefieldów, albo coś jeszcze innego rakowego. Śmieję się teraz, bo ja, ja też nie jestem fanem tego typu tytułów, które już czasami zakrawają, słuchajcie, o jakąś... No po prostu, no są okropne <laughs> momentami. E, ale no, no co, co zrobić, no. Czasem się trzeba dostosować do realiów i, i na tych emocjach niestety zagrać, mimo że robi się to momentami już komiczne. Chyba że stanie mi się coś, że wymyślę coś innego. O. W każdym razie mam nadzieję, że takie powroty do Battlefieldów ogląda wam się dobrze. Wiem, że dobrze. Zabiłem staruszkę, także przepraszam. <laughs> Pozdrawiam, jeżeli oglądasz. I zobaczymy, jak nam pójdzie na przełamaniu, bo to mapa przełamanie. Z tego, co zapamiętałem zawsze ją, to ona była taka mocno pancerna. I zazwyczaj dostawałem na niej wpierdziel, ale postaram się teraz tym szoszotem, który ma naprawdę znikomy recoil, tutaj coś podziałać. I może trochę więcej poleżeć, bo on ma dwójnóg, ma tylko dwadzieścia nabojów. I są garnki. Pamiętacie film z garnkami, który kiedyś zrobiłem? O Boże, stare, piękne czasy, podlinkuję wam. Ale jest tylko jeden garnek chyba. O kurde. Aj, zginąłem. Szkoda.
Tracimy cel Bravo.
Chodźmy na B. Dobra, leżysz. Potrzebowałem dwóch meczyków, aby się do tego szoszota przyzwyczaić. Bo ten placement celownika... O! Dawaj garnek tam. Placement celownika nie jest taki domyślny, jak przy innych karabinach.
Straciliśmy cel Bravo.
O nie! Wsadził mi. Ale tam dwóch zabiłem. W Battlefielda jeden dalej gra bardzo dużo ludzi. Na Steam Chartsach około kilkunastu tysięcy dziennie, więc absolutnie serwery są.
O, tego usłyszałem. E, absolutnie serwery są. E, także wiecie, można grać, można... Oj, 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 wycofajmy się. Bo tutaj będzie niedobrze. No i troszkę przerwy, przerwy dla was na YouTubie oczywiście. Od Delty Force. Bo ostatnio na tej Delcie dużo, dużo tam rzeczy wam pokazuję. Staram się robić filmy ciekawe. I też widać, że, że chętnie w nie klikacie. No, czasem pograć głową. Gdybym był medykiem, to na bank bym tam wleciał, ale ja zazwyczaj gram medykiem w jedynce, bo od razu mam aptekę i mogę być taki, wiecie, agresywny. Bo się szybko mogę uleczyć, nie kutasić. Ach. Ale jednak wsparciem, gdy nie mogę się non-stop leczyć, to czasem trzeba troszkę przystopować. Ten chłop co biegł bez broni? To jakiś operator czołgu? Czołgista? Nie wiem dlaczego, ale ten szoszot kojarzy mi się z Fortem Duvo. I nie wiem w sumie, czy nie z tamtego dodatku jest ta broń. Już nie pamiętam naprawdę. Ale fajny magazynek ma. No i kurde, jest laserowa dzida. Jest laserowa dzida. Jeszcze na tym dwójnogu. W ogóle to jest dla mnie totalnie inny styl gry. <laughs> Ja nigdy tak nie grałem. O, dobra. No w końcu coś zaczęło siadać. Ale oni będą szli z tego C, więc głupim byłoby się gdzieś tam pchać. No tutaj tylko główki wychylają i proszę bardzo. Tutaj się pan jeszcze ruszył. Bardzo ładnie. O, coś tam pozabijaliśmy. Początek na tym koniu to był taki sobie, ale... Ale wracamy, że tak powiem, do żywych. Jak żeby inaczej. Jeszcze tego pana. Poskładali. Chyba cisza, nie? Dobra, ruszmy troszkę. Punkt C oznaczony. O, tu idzie gościu. No jak się trafi hedzika, to schodzi trzy, trzy naboje. Gdzieś tam ten hedzik podbije, to naprawdę ładnie. Ładnie to chodzi. Jedna chyba w ogóle z najbardziej charakterystycznych broni w jedynce. Oni oczywiście mieli tam niezłe zadania, aby te bronie jakoś nadać im fajny charakter, biorąc pod uwagę pierwszą wojnę światową, bo nie można było zrobić absolutnie wszystkiego, ale, ale ten szoszot im się udał. Tak samo Ribrois. No widzicie, jestem francuski. Ribrois. Pewnie szoszot się nie czyta szoszot, tylko inaczej. O, zabiłem chleb.
Ale już nie bądźmy tutaj tacy, tacy wiecie. Aż nadto dokładni. Garnuszek. O, na co ktoś wszedł? Chyba nic nie ma. Dobra, C przejęte. Punkty idą. Okej. Tutaj leży chłop. Tam gdzieś jest jakiś pojazd. Ach. No nie tym razem. Przejaśniło się nam troszkę. To nie wiem, co tu klękał. O! Zabraknie garnka chyba. Kurde! pięćdziesiąt procent. O, jest koń. Nie wiem, czy bije na przemian konia, czy tego chłopa na tym koniu. Dobra. Asysta przy zabiciu tylko dziesięć? Może bardziej tego konia właśnie tam trafiałem. Dobra, snajpera mamy, ale dostałem od niego. Przez chwilę. Jest i koń. O, nie udało się.
Połowa bitwy za nami. Wróg ma przewagę.
Okej. Uuu, to było ładne. Ten, co mnie chciał od tyłu jakimś tam nożem ciachnąć. Nie ma. No, jest tylko oznaczenie. O! O, gdzie on jest? A dobra, zabili go już. Oj, oj, snajper. Dobrze, że snajper. No byłoby już po mnie. Dawno. Okej. O nie. Boże drogi, jak mnie zawsze denerwowały samoloty w tej grze. W tej grze to wam powiem szczerze, bardziej mnie denerwowały samoloty niż w innych Battlefieldach, nawet współczesnych, chociaż, chociaż chyba w Battlefieldzie jeden te samoloty miały większy wpływ na piechotę niż w czwórce na przykład. Ten, co skacze. Bo to jednak wiecie, odnośnie tych samolotów, no tutaj te samoloty wysrywały granaty. A jednak w czwórce były zajęte czymś innym zazwyczaj. Tam są ludzie. I oni są nieświadomi chyba. A nie, są świadomi. O, kuźwa. Aj. Chciałem im rzucić garnek. <laughs> No widzicie? Jeden hit poza głową i jeden hit w głowę. Bardzo mocny jest ten szoszot. Aha. <laughs> Zarzuciłem. Oczywiście zbalansowany ilością nabojów w magazynku i takim przeładowaniem, chociaż to przeładowanie nie jest jakieś mega długie też. Szczerze mówiąc. Dobra, bierzmy to B. Kurczę. Jeszcze tak patrzę na tą na tą destrukcję. O, zobaczymy. Ściana się rozwali? <laughs> Ściana! Pół budynku. Piękne to było. Cholera. Tam jest szturmowiec. Tamten kuń się chyba na mnie patrzył. On, ten kuń oczywiście może strzelać.
Przejęliśmy cel Bravo.
No słuchajcie, mało, mało rzeczy jest w jedynce chyba przyjemniejsze niż strzelanie headów na dystansie z szoszota.
Cel Delta utracony.
Jeszcze na tym po prostu celowniku mechanicznym. Coś pięknego. Zostańmy może teraz tutaj, bo oni znowu z tego C będą szli, więc może uda nam się powtórzyć to, co na początku. Tutel sześć. Witam. O, no właśnie.
Tracimy cel Delta.
Ilia Murowiec. On ma takie działa też.
Cel Bravo.
Dziękuję bardzo. Kurde, chyba muszę tam wejść do rowu. Weź tego konia mi stąd. Zawsze mi się też podobało, jak broń się brudziła. Nie, nie jestem też typem, wiecie, gracza takiego, który niesamowicie srałby na widok nie wiadomo jakich detali i wiecie, o Boże, jakie niesamowite detale i analizował coś przez piętnaście minut, jakąś jedną rzecz. Bo koniec końców oczywiście warto doceniać pewne rzeczy i dbałość o szczegóły, to w jaki sposób wiele rzeczy jest zrobionych, ale też no ludzie, nie przesadzajmy czasami. Wszak gramy, ma się w to fajnie grać i, i, i w ogóle. Ale, ale to zawsze było czymś takim, co, co sprawiało, że jednak ten Battlefield był taki kuźwa brudny. Wiem, że zawsze się mówi, o, że ten Battlefield nie był brudny, a ten był brudny, a tu były kolorki za jaskrawe, a tam za mało, a tam za bardzo. <laughs> Ale wie... Aj! Ale, ale to było mega, to był mega dodatek. Strasznie wyrównany mecz jest. O, znowu ten koń. Trochę chyba tylko marnuje amunicję na niego tak naprawdę. Żeby się tam zbliżyć. No zawsze parę punktów, ale wciąż za mało, żeby zabić. No to B chodźmy.
No, tam w tym budynku jest gość. Garnuszek. Okej. Mamy snajpera. Oho, dużo ludzi. No i nic, czekamy. Na szczęście już nikogo tutaj nie ma. Zabraknie chyba odrobinę. O, jaki kuźwa timing! <laughs> Aj. Chociaż ze strzelbą raczej i tak bym nie miał szans, szczerze mówiąc. Dobra, zrespmy się tutaj jeszcze, ale już nie ma szans. G G. Ale przyjemnie się tym grało. Naprawdę, naprawdę tym szyszotem grało się bardzo, bardzo fajnie. Jeżeli mielibyście jeszcze jakieś chęci na inne bronie, to dajcie znać. Na pewno jak sobie tam wrócimy jeszcze do jedynki, to damy radę. Myślałem, że ta ściana wy- wybuchnie. Tego Speediego to już któryś raz z rzędu chyba walę na pyrę. O! Niestety porażka. Passchendaele, Passchendaele, o Jezu, ulubiona mapa. Może, a, wszyscy z kraju monarchii. Może nie ulubiona, ale chyba o, klimatycznie to najbardziej mocna z całej gry. Wynik nie najgorszy. Dziękuję wam bardzo. Mam nadzieję, że się wam podobało. Trzymajcie się. Buziaki, pa pa.